Siemanko moi drodzy, dzisiaj mamy do zrobienia siedzisko tapicerowane. Yy, spód będzie lakierowany z takiej grubej płyty trzydzieści osiem milimetrów. Zacznę sobie w ogóle od zrobienia odwiertów na mimośrody. Najlepiej na dwóch stronach od razu. Dobra. Teraz nie pamiętam, która to była strona, ale chyba ta. Nie, o ta. No i jest ok. Na razie jeszcze tego nie skręcam, wyjmę to sobie, żeby też w drugim boczku sobie to odbić. Czyli to na bok, a to będzie teraz ta strona. Nie, jeszcze to rozbiorę na chwilę i sobie tak, tylko muszę zaplanować, która to będzie góra. Powiedzmy, że to będzie góra, ta strona będzie najbardziej widoczna. Jest ok. Czyli to będzie w taki sposób. Czyli tutaj sobie zaznaczymy. Zaznaczymy sobie, że to będzie góra. I tutaj sobie teraz nawiercę jeszcze. Ech, tutaj. I tutaj też damy jeszcze ze dwa kołeczki. O. Można by oczywiście to sklejać na kołki, ale na mimośrody jest to rozbieralne. Chociaż ten blacik, jak będę montował, to go wkleję na kołki. Z tego względu, że nie chcę tam wiercić mimośrodów, bo nie chcę, żeby były widoczne te bębenki. Nie ma takiej potrzeby po prostu. A jak to wkleję na kołki, to też będzie się super trzymało. Co miałem robić? Nawiercić na górze. Więc tak, tutaj zrobimy sobie z dwa kołeczki.
Dobra, podkołki mamy nawiercone. Przechodzimy do złożenia tego. W bardzo prosty sposób. Teraz jak jest wszystko dobrze nawiercone, to się to składa jak klocki po prostu. Ciach, teraz druga strona. Skręcamy i mamy gotowe. Teraz tak. Ten blacik, ale tu narobiłem bałaganu. Zmiotkę jeszcze, zmiotkę. Porządek najważniejszy przy robieniu lakierów. Musi być czysto. Dobra, teraz tak. To jest nasza góra. Pomalowane to, jest to jednostronnie. I my zrobimy tą ładną stroną do dołu. A to z tego powodu, że z góry dojdzie sobie jeszcze yy, tapicerka. Dobra, lecimy dalej.
No jest elegancko. Sklejone, zrobione. I tak to będzie. Zostało nam przymocować naszą tapicerkę. Tapicereczka. Tak oto sobie wygląda. W przepięknym kolorze. Kolor to był dobierany chyba do narożnika, który jest tam w mieszkaniu. Z tego co kojarzę. Cztery wkręty. Muszę znaleźć dłuższą końcówkę. Taką mam najdłuższą. Jak będzie za krótka, to polecę dalej yy, śrubokrętem. Ale najpierw to chyba bym sobie jeszcze nawiercił takim cieniuteńkim wiertłem. Mogłem to zrobić oczywiście wcześniej. Ustawione jest elegancko. Patrzę jeszcze, jak brzegi wyglądają tej tapicerki, jak są zaszyte. Może któraś jest ładniejsza. O, pewnie, że ta jest ładniejsza. Wydaje mi się, że odwrócę to. Ona ogólnie jest ładnie zrobiona, ale odwrócę ją z tego powodu, ponieważ ta strona będzie najbardziej widoczna i mi się wydaje, że tutaj ten szew jest taki najładniejszy. A ile mi to zabawi odwrócić. Także ważne jest przy robieniu, żeby zwracać na takie rzeczy uwagę. Jednak która strona będzie najbardziej widoczna i te elementy oglądać dokładnie dookoła. Zawsze się coś wypatrzy i można zrobić po prostu troszkę lepiej. Dobra, przykręcam.
No i jest zrobione. I to by było wszystko. Tak to wygląda. Widzicie. Proste takie siedzisko, nic specjalnego. Skrzyneczka po prostu, tutaj będą buty pod, pod, pod spód wstawiane. No i tutaj, żeby usiąść, zawiązać yy, sznurówki, te sprawy, założyć obuwie. Dobra, yy, wymiary jeszcze. Czasami kogoś interesują, więc tak. dziewięćdziesiąt pięć całkowita szerokość, czyli dziewięćset pięćdziesiąt milimetrów. Głębokości trzysta pięćdziesiąt. Wysokość całkowita czterysta sześćdziesiąt milimetrów. Samej tapicerki jest sto milimetrów. Troszkę nawet więcej, bo gąbka jest setka, plus jeszcze yy, spód tam dochodzi z osiemnastki. Widzicie, jaki to jest materiał. Fajne to jest. Mi się to ogólnie podoba. I to by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Szybka taka realizacja. Porządny materiał M D F trzydzieści osiem milimetrów grubości. Pomalowany w macie. I to by było na tyle, nie przedłużając. Także dzięki za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.